Świętego. Amen. Wierzę Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego, Jedynego Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczony po Piłatem, krzyżowany u Marii pogrzebiem. Wstąpił do piekieł trzeciego dnia, z martwych wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w ducha świętego, święty kościół powszechny, świętych obcowań, grzechów, odpuszczenie ciała, swoje stanie, żywot wieczny. Amen. Amen. Ojcze, nasz, któryś jest nieby, święcie imię Twoje, przyjdź, królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Lip nasz i daj nam dzisiaj i oprócz nasze, jakie my których menować błędem nasze, i nie prowadź nas w ale wyzwól nas od łuka Boga. Amen. Budmy się o pogłębienie naszej wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, bądź za nas grzesznym, nynie i w dniu naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, bądź za nas grzeszna, nyni i w dniu na śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, bądź za nas grzeszna, nyni i w dniu na śmierci naszej. Amen. O Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu, jak było na początku, nyni i w dniu śmierci Amin. Amen. Rozważamy tajemnice bolesne, tajemnica pierwsza, modlitwa Jezusa w Grójcu. Módlmy się za wszystkie klasztory, zwłaszcza kontemplacyjne, w których płynie nieustanna modlitwa. Te siostry zakonne, bracia zakonni modlą się nie tylko za siebie, ale modlą się za wszystkich, którzy proszą o modlitwę. Modlił się za cały świat. Niech ta modlitwa nieustannie płynie i będzie Panu Bogu miła. Ojcze nasz, który jest nieby święcie imię Twoje, przyjdź, Twoje, bądź wola Twoje, jak w niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz na daj nam siewodni, i proste nam proweny nasze, jakie my proszczaliśmy wyznawcom naszym, i nie wedy nas z pokusów, ale wyzwól nas od kawałka Amen. Strowaś Maryjo łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, się za nas rycznik. Nyni w dniu śmierci naszej. Amen. Strawaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, się za nas rycznik. Nyni w dniu śmierci naszej. Amen. Strawaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maryja maty Boża, módl za nas grzesznych, Nyni i naszej śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, maty Boża, módl za nas grzesznych, Nyni i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota twojego Jezus święta Maryja, mate Boża módl za nas grzesznych nienych będom śmierci naszej amen Zdrowaś Maryjo łaski pełna pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami błogosławiony owoc żywota twojego Jezus święta Maryja, mate Boża módl za nas wiecznie nienych będom śmierci naszej amen Zdrowaś Maryjo łaski pełna pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, módl się za nas grzesznych, nyni i w dniu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, módl się za nas grzesznych, nyni i w dniu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od odżywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, się za nas grzeszna, nynie i w dniu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od odżywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, się za nas grzeszna, nynie i w dniu śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, nyni i po wszechczasach, i na wieki wieczne. Amen. O nasz Luby, Jezus, prosty nam naszej i zachorony nas z Pegelno. pekelno. Sydusze do nieba, a osobliwo Ty, jaki najbliższe potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga, biczowanie Pana Jezusa. W tym dziesiątku módlmy się za wszystkie ofiary przemocy i tej psychicznej i tej fizycznej za wszystkie żony, dzieci, które właśnie ulegają tej przemocy wynikającej z nadużywania, chociażby z nadużywania alkoholu, ale też i przez to, że czasem mąż tata nieraz i mama nie potrafi opanować swoich emocji podnosi nie tylko, nie tylko głos, ale i, i, i rękę do tego, żeby uderzyć. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Lip nasz nasuszny, daj nam się prosty i nam proweny nasze, jakie my proszajmy, winować naszym. I nie nas z pokusów, ale wyzwole nas od łukawu. Amen. Strowaś Zdrowaś łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiona owoc żywota twojego Jezus święta mary Maty matko boża się za nas grzesznych nienii w ody na śmierci naszej. amen strapwaj mary łaski pełna pan z tobą błogosławionaś ty między niewiastami błogosławiona owoc żywota twojego Jezus święta mary Maty matko Molić za nas ryszny, nie nie wody na śmierci naszej, a mi. Strowaś Mary łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona wodży Twojego Jezus. Zwiata Maria Mate Boże, młysz za nas ryszny, nie nie wody na śmierci naszej, a mi. Strowaś Marii, łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona wodży Twojego Jezus. Zwiata Maria Mate Boże, młysz za nas ryszny, nie wody nos na śmierci naszej, a mi. Strowaś Marii, łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławiona. Między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryja, Mate Boże, młody za nas ryszty, nyni i w dniu naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławione owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Mate Boże, młody za nas ryszty, nyni i w dniu naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty módl się za nas licznych, nyni w dniu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, się za nas licznych, nyni w dniu śmierci naszej. Amen. Strowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami błogosławiona błogosławiony owoc, żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź za nas licznym, nyni i w dniu naszej. Amen. Strowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami błogosławiona błogosławiony owoc, żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, bądź za nas licznym, nyni i w dniu Amen. Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, nyni i po cały czas i na wieki wieczne. Amen. Ona Luby Jezus, prosty nam naszych, ich zakorony na zwitwogniu, piekelnowo. Prowadzi nas dusze do nieba, a osobliwo ty, jak i najbliższe, potrzebują Twojego osobnych Tajemnica trzecia, ciarnię mu koronowanie Pana Jezusa. Odnoszę się za wszystkie dzieci, które straciły rodziców. Zostały porzucone, oddane do adopcji, oddane do domów dziecka. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święty, imię Twoje, przyjdź, Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz, nasz najdaj nam wśród i prosty nam próby na nasi, jakie my prosimy, na wynowajce nasze. I nie nas z ale wyzwoli nas z Amen. Zdrowaś Maryjo łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony wód żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Mate Boże, módl za nas liście, i w dniu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski, pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona wód żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, bądź za nas grzeszna, nynie i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, bądź za nas grzeszna, nynie i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiono od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, za nas gr石a, dachte, naszej. Amen. Zdrowaś łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, za Amen. łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boże, módl za nas grzesznych, niniejszy w godzinę śmierci naszej. Amen. Strowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boże, módl za nas grzesznych, niniejszy w godzinę śmierci naszej. Amen. Strawaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Matko Boże, módl za nas grzesznych, niniejszy w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże, módl za nas grzesznych, nynii i w śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże, módl za nas grzesznych, nynii i w śmierci naszej. Pała, Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu. Jak było na początku, na po po wszechczas i widzimy. O nasz luby Jezusem, prostyna nasze krzyki, zachorony nas duchowni Pekelnego, zaprowadisz dusze do nieba, a osobliwo ty, jaki najbliższe potrzebuje Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta, droga krzyżowa. W tym dziesiątku módlmy się za wszystkie małżeństwa, rodziny, jakie... Przeżywają różnego rodzaju kryzysy, problemy, trudności, niebezpieczeństwo rozwodu. Prosimy Cię Panie w tych wszystkich sprawach, aby z Twoją i ludzką pomocą rozwiązali swoje trudności, kłopoty. Ojcze nasz, który jest z niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz nasłuszny daj nam dzisiaj i prosty nam prowiny nasze, jakie my na wyhowacja naszym i nivedena sus ale a nas z widłokaw, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś tym między niewiastami, błogosławiona owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boże, módl za nas grzesznych, nyni i w godzinę na śmierci naszej, amen. Strowaś, Maryja, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś tym między niewiastami, błogosławiona owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boże, módl za nas grzesznych, nynii i w godzinę na śmierci naszej, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan... Z sobą błogosławioność między niewiastami. Błogosławiona wódz żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, módl za nas grzeszników, nienych godziny śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, módl za nas grzeszników, nienych godziny śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, módl za nas grzeszników, nienych śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od życia Twojego Jezus, św. Maryi, Maty Boże, molisz za nas bliżnich. Nyni wody nas śmierci, Amin. Stróżaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony od żywota Twojego Jezus, św. Maryi, Boże, molisz za nas bliżnich. Nyni wody nas śmierci, Amin. Stróżaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony od żywota Twojego Jezus, św. Maryi, Boże, molisz za nas bliżnich. Zdrowaś naszej, Amin. Strowaś, Maryjo łaski pełna, pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus, święta Maryjo, Maty Boża, módl się za nas grzesznych, nynie ugodu śmierci naszej. Amen. Apostrowaś Maryjo łaski pełna, pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, І богослов'яна від живота Твоєго Єсу, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Пава Отцю і Синові Духові Святому, як було на початку, нині, повсякчас, і віки вічні. Амінь. О, О, Наш, наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекерного, запровади всі душі до неба. Особливо ти, які і найбільше потребують Твого милосердя. tajemnica piąta droga śmierć pana Józefa na krzyżu w tym dziesiątku módlmy się za wszystkich ludzi uzależnionych aby w Chrystusie i w drugim człowieku znaleźli pomoc do tego żeby nauczyć się żyć w trzeźwości w trzeźwości od alkoholu narkotyków papierosów hazardu pornografii i wszelkich innych uzależnień. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Lid nasz nasuszny, daj nam dzisiaj, i nam o nasze, jakie my prosimy, winować nasze. I nie wydy nas uspokósł, ale wyzwolę nas od łukawu. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Rady się, Maryjo, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині буде. zmarty naszej amenstro waś maryjo łaski pełna pan z tobą błogosławioność między niebiastami, błogosławiony owoc żywota twojego Jezus zdaw maryje mate boża mól za nas Nyni niniejszy godziny śmierci naszej amenstro waś maryjo łaski pełna pan z tobą błogosławioność między niebiastami, błogosławiony owoc żywota twojego Jezus zdaw maryje mate boża mól za nas Nyni niniejszy godziny śmierci naszej amen stro waś łaski pełna pan z tobą błogosławioność między niewiastami błogos Zdrowa ho żywota twojego, Jezus. Zdrowa Maryjo, Matko Boża, mól za nas nyni niniejszy w godzinę śmierci naszej. Amen. łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Zdrowa Maryjo, Matko Boża, mól za nas nyni niniejszy w godzinę śmierci naszej. Amen. łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Zdrowa Maryjo, Matko Boża, mól za nas grzesznych, niniejszy w śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, się za nas grzesznych, nyni i w śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, mniej i przy śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, mniej i przy śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony od żywota Twojego, Jezus. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, і буде на смерті нашої. Амінь. А Отцю і цій, Синові, Духові Швінтему, як було на початку, нині, повсякчасів, навіть вічні. Амінь. О, О наш, наш любий Ісусе, свій, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь усі душі до неба, а особливо ті, які і найбільше потребують Твого милосердя. Po Twoją obronę uciekamy się. Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić potrzeba w potrzebach naszych, ale Racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i Błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, Pośredniczko nasza, Pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Вічне спочивання дай їм, Господи. Світло Вічне спочивання дай їм, Господи. Світло Вічне спочивання дай їм, Господи. А світло віковічне нехай їм світить. Хай спочивають в вічному мирі. Амінь. Ца і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякуємо за спільну молитву. I <laughs>